O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj szczególnie witam moich sponsorów, moich patronów i wszystkich, którzy przez ostatnie miesiące wspierali mnie finansowo, bo właśnie dzięki Państwa wsparciu mogłem zdobyć dokumenty, które tutaj Państwu dzisiaj przedstawiam. Dzięki Państwa pomocy wpadły mi w ręce bardzo ciekawe dokumenty. Są to umowy, jakie Instytut Pamięci Narodowej zawierał ze znanym pisowskim propagandzistą Cezarym Gmyzem. Spójrzcie Państwo. W czerwcu dwa tysiące siedemnastego roku pan Cezary Gmyz zawarł z Instytutem Pamięci Narodowej umowę na produkcję kilkunastu odcinków swojego cyklu tam historycznego, którego, jak wynika z treści tej umowy, no nie trzeba wielkim wysiłkiem tworzyć, bo I P N mu tam udostępnił i swoich naukowców, i swoje zasoby, a pan Cezary Gmyz miał tylko odpowiadać za zaplecze techniczne, czyli kamerzystę, swoją własną osobę i tak dalej. I za te paręnaście odcinków pan Cezary Gmyz otrzymał sto dziesięć tysięcy złotych. Współpraca z panem Cezarym Gmyzem, jak widać, I P N-owi służyła, bo na początku dwa tysiące osiemnastego roku podpisywane były kolejne umowy. Ano tutaj mamy umowę ze stycznia dwa tysiące osiemnastego roku na trzydzieści tysięcy złotych. Tutaj mamy umowę z marca dwa tysiące osiemnastego roku na dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. I w końcu ostatnią z dwa tysiące osiemnastego roku na pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Także całkiem dochodowy biznes dla niejakiego Cezarego Gmyza wyniknął ze współpracy z Instytutem Pamięci Narodowej i z produkcją dla niego filmów dokumentalnych. Jaka jest jakość tych filmów dokumentalnych, to jest inna sprawa, to Państwo sobie możecie obejrzeć i sami sobie na ten temat wyrobić zdanie, ale sprawa mnie niepokoi z kilku powodów. Otóż po pierwsze, kiedy mi już te dokumenty wpadły w ręce, kiedy zweryfikowałem ich autentyczność oficjalnie w Instytucie Pamięci Narodowej, zapytałem się jako dziennikarz Instytutu Pamięci Narodowej, czy podpisanie tych umów z Cezarym Gmyzem było wynikiem jakiejś procedury przetargowej, bo przecież ustawa o zamówieniach publicznych mówi, że każdy zakup od kwoty tam powyżej dziesięciu tysięcy euro, a prawie wszystkie te umowy są na kwotę ponad powyżej dziesięciu tysięcy euro, muszą być poprzedzone procedurą przetargową. Na czym ona polega? No na tym, że są sporządzane warunki zamówienia, co konkretna instytucja państwowa, no przecież I P N jest instytucją państwową, chce kupić. No potem się to publikuje, wyznacza się termin dla wszystkich, którzy są zainteresowani na złożenie ofert i następnie wybierana jest oferta najkorzystniejsza.
Przejrzałem internetowe zasoby archiwalne Instytutu Pamięci Narodowej i nie znalazłem przetargu na stworzenie filmów dokumentalnych, właśnie takich, na jakie umowy zawarto z Cezarym Gmyzem. W chwili, kiedy mówię te słowa, czekam jeszcze na oficjalną odpowiedź rzecznika prasowego Instytutu Pamięci Narodowej, którego poprosiłem o to, żeby mi wskazał postępowania przetargowe czy, czy jakieś ogłoszenia o, wydawane przez I P N właśnie o produkcji takich filmów. Jak tylko dostanę, to się z pewnością z Państwem tymi informacjami podzielę. Natomiast jak na razie sam takich informacji nie znalazłem, co doprowadziło mnie do wniosku, że umowy z Cezarym Gmyzem Instytut Pamięci Narodowej zawarł bez procedury przetargowej, a zatem mielibyśmy tutaj do czynienia ze złamaniem prawa. Prawa o zamówieniach publicznych. Na podstawie tych umów do działalności gospodarczej pana Cezarego Gmyza, czyli Cezary Gmyz Media, wpłynęło około trzystu tysięcy złotych. To oczywiście nie jest wielka kwota w porównaniu z tym, co w porównaniu z kwotami, które wychodzą na światło dzienne ostatnio przy tych aferach, a to komuś tam, prawda, sto dwadzieścia trzy miliony wysłano na konto, a to na jakieś tam fundacje miliony złotych trafiały. trzysta tysięcy złotych to nie jest przy tym kwota wielka, ale chodzi o pewne zasady. Sprawa mnie niepokoi z tego względu, że wiem, jakie są na rynku ceny produkcji materiałów filmowych. Wiem, jakie były w dwa tysiące siedemnastym, w dwa tysiące osiemnastym roku. No i mogę powiedzieć tyle, że I P N zapłacił naprawdę nieźle Cezaremu Gmyzowi. Znam wielu twórców, którzy zrobiliby tą usługę taniej. Jak to się stało, że tylko Cezary Gmyz dostał taką możliwość, a oni nie dostali? No, mam nadzieję, że Instytut Pamięci Narodowej jakoś nam to wyjaśni. To, co budzi jeszcze w tej kwestii moje etyczne zastrzeżenia, to fakt, że Cezary Gmyz w swoich publikacjach zajmował się sprawami historycznymi. Pisał tam o inwigilacji Jana Pawła drugiego na przykład, o różnych innych rzeczach, w, w trakcie których korzystał z materiałów I P N-u i oddawał głos w swoich publikacjach pracownikom I P N-u. No, działo się to w czasie, kiedy brał pieniądze od I P N-u i to stawia w moim zdaniem w, w niekorzystnym świetle już nie tylko samego Cezarego Gmyza, no jego pomijam, ale Instytut Pamięci Narodowej. Ale to też, proszę Państwa, nie wszystko, bo mamy tutaj do czynienia jeszcze z pewną zaskakującą historią. Otóż ja w dwa tysiące dwunastym roku wydałem taką książkę Media wobec bezpieki. To była książka, a ja zresztą polecam ją Państwu, jest nadal do sprzedaży w wydawnictwie Capital Book. To jest książka, która zmierzyła się z tematem uwikłania środowiska dziennikarskiego w relacje ze służbami specjalnymi. A ja nie ograniczyłem się tylko do służb specjalnych P R L, to znaczy opisałem tutaj jeszcze kilka innych przypadków po roku dziewięćdziesiątym, osób zwerbowanych po roku dziewięćdziesiątym.
I co ciekawe, w ostatniej chwili, w dziwnych okolicznościach, ten rozdział mi wyleciał z książki. To znaczy złożony do druku, złożona do druku książka zawierała ten rozdział, potem niestety ten w druku ukazała się bez tego rozdziału. Myślę, że jakbym chciał powiedzieć o kulisach tego, to pewnie trzeba byłoby temu poświęcić jeden odcinek, ale zostawmy to. I kiedy ja tą książkę opublikowałem, to Cezary Gmyz popędził do Sądu Okręgowego w Warszawie z wnioskiem autolustracyjnym. To znaczy Cezary Gmyz zażądał, żeby I P N zbadał, czy on był, czy nie był współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa i potem, kiedy I P N orzekł, że nie był, no to Cezary Gmyz podniósł triumf, że nigdy nie był żadnym agentem i że jest to reakcja na moje rzekome pomówienia. Tymczasem ja nie twierdziłem nigdy, że Cezary Gmyz był współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa. Ja tylko w tym rozdziale, który mi wykradziono w ostatniej chwili bez mojej wiedzy z tej książki, opisałem jego związki z Urzędem Ochrony Państwa. Ale żeby było jeszcze śmieszniej, to <laughs> proszę Państwa, kiedy ten proces się już zakończył, kiedy Instytut Pamięci Narodowej rękami pana prokuratora Jarosława Skroka stwierdził, że nie ma żadnych dokumentów wskazujących na współpracę Cezarego Gmyza z S B, mój przyjaciel, dziennikarz Jan Piński stwierdził, że Cezary Gmyz był zarejestrowany przez Służbę Bezpieczeństwa, podał nawet jego jakiś tam pseudonim, sygnatury dokumentów i tak dalej. Cezary Gmyz w ogóle na to nie zareagował ani oświadczeniem, ani żadnym postępowaniem sądowym, ani niczym takim. Nie odniósł się do tego też I P N. Trochę mnie to dziwi w kontekście tych wszystkich relacji finansowych późniejszych i, i, i publicystycznych Cezarego Gmyza. No jest to sprawa co najmniej dziwna. Natomiast ja w tej książce wcześniej e, opisałem, chciałem opisać jeszcze związki pana Cezarego Gmyza ze służbami specjalnymi, ale nie ze Służbą Bezpieczeństwa, tylko z Urzędem Ochrony Państwa. I ja o tych, tą historię poznałem w zupełnie nietypowy sposób. Tutaj uchylę trochę tajemnicy. Mianowicie w dwa tysiące dziesiątym roku jeden z moich znajomych znalazł się na celowniku Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Oni bardzo chcieli, mówiąc kolokwialnie, go przymknąć za pewne tam działania korupcyjne. Ja do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego mam wstręt i alergię, od kiedy tam prowadzili działania przeciwko mnie przez wiele lat, tam nawet mi narzeczoną kiedyś zwerbowali. Obrzydliwa instytucja, która Mam nadzieję, podzieli kiedyś losy wojskowych służb informacyjnych, przecież to jest główna gangrena trzęsąca naszym krajem, siedlisko matecznik wszelkich afer, złodziejstw, to, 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 to się mieści tam przy ulicy Rakowieckiej, ale to już zostawiam na jakiś ewentualnie inny odcinek, ponieważ jakoś tam wyszło z jakiejś tam analizy, że ja mógłbym mieć wiedzę, która by pozwoliła pogrążyć tego mojego znajomego. Zadzwoniono do mnie z Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, zaproponowano spotkanie w centrum handlowym Sadyba, po czym oficer średniej rangi złożył mi następującą propozycję, że jeżeli wskażę osoby, od których ten człowiek, na którego oni się uwzięli, brał łapówki, to mogę za to liczyć na teczki, no de facto mi powiedziano, kogo zechcę. Ja na początku chciałem zobaczyć, czy nie byłem, nie byłem zainteresowany ta donoszeniem na swojego kolegę, ale chciałem za, z, z, się zorientować, czy oni mówią prawdę i wskazałem nazwisko pewnego człowieka związanego ze służbami, też dziennikarza i też członka prominentnego obecnie aparatu pisowskiej propagandy, którego teczki chciałbym zobaczyć. Po dwóch dniach ten sam oficer się ze mną spotkał i powiedział, że tego nie możemy ci dać, ale w zamian damy ci Gmyza. No więc ja byłem ciekaw, czy to jest blef, czy nie. No i rzeczywiście przyjechał do mnie na spotkanie do centrum handlowego Sadyba, do Costa Coffee, pan oficer Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego z teczkami Cezarego Gmyza. Ja nawet przez chwilę się zastanawiałem, czy, czy to jest jakaś rzeczywiście prowokacja, czy oni są mi to gotowi dać, natomiast nie chciałem w żaden sposób zaszkodzić mojemu znajomemu, więc summa summarum nie dobiliśmy targu, ale miałem okazję sobie te teczki przejrzeć. I cóż, proszę Państwa, tam ciekawego wyczytałem. Otóż mamy rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci. Młody wówczas, e, chyba dwudziestosześcio albo dwudziestosiedmioletni Cezary Gmyz bawi się w popularnym w Warszawie klubie Stodoła, a jest pijany. W pewnym momencie zaczyna się dobierać do chłopca, licząc, w pijanym zwidzie się pomylił, myślał, że to dziewczyna. No, wywołał wybuch skandal, co wykorzystał łasy na takie rzeczy Urząd Ochrony Państwa. Konkretnie niejaki pułkownik Andrzej Sadłowski. To był wówczas pułkownik Urzędu Ochrony Państwa usytuowany w strukturach tak zwanego zespołu Lesiaka. I w zamian za wyciszenie tego skandalu początkujący wówczas dziennikarz Cezary Gmyz zgodził się zostać konsultantem. Niejawnym konsultantem Urzędu Ochrony Państwa, tak został zarejestrowany w ewidencji operacyjnej, jako konsultant kryptonim Pastor. Jak mniemam, ten pseudonim wziął się stąd, że Cezary Gmyz jest ewangelikiem i podkreśla to swoje przywiązanie do wiary ewangelickiej.
To zostawiamy na boku. W każdym razie w dziewięćdziesiątym trzecim roku młody Cezary Gmyz rozpoczyna współpracę z Urzędem Ochrony Państwa i pisze analizy. Analizy dotyczące sytuacji w Kościele katolickim, analizy dotyczące relacji państwo-kościół, a później, i to jest paskudne, w ramach tych analiz pisze o wewnętrznych sprawach redakcji, w której współpracuje, wówczas jest to Życie. Znalazłem w tych teczkach trochę informacji, w których pan Cezary Gmyz przekaz dzielił się z U O P-em na temat Tomasza Wołka, jego prywatnego życia. Paskudne. W dziewięćdziesiątym ósmym roku Urząd Ochrony Państwa rozwiązał współpracę z Cezarym Gmyzem ze względu na, jak to napisano, jak to dosłownie było, nieprzydatność operacyjną. Tak się to chyba nazywało. Ten oficer, który to napisał, stwierdził, że pan Cezary Gmyz sobie uczynił stałe źródło dochodów z, z pieniędzy, które mu U O P przekazywał i wypisuje coś tylko po to, żeby dostać te pieniądze. Taki był sens mniej więcej tego, tego, tego dokumentu. Natomiast, natomiast jeszcze w międzyczasie w tych, w tych, w tych teczkach, które ja wtedy widziałem, były pokwitowania przyjmowania pieniędzy przez Cezarego Gmyza. Jemu wręczał pieniądze porucznik U O P u Jacek Olejnik. Nazwisko tutaj yy, zupełnie przypadkowa zbieżność nazwisk z nazwiskiem Moniki Olejnik i prokuratora krajowego Kazimierza Olejnika, zupełnie inna osoba. Natomiast co ciekawe, proszę Państwa, to pierwszy oficer prowadzący Cezarego Gmyza, czyli pan Sadłowski, tak jak wspominałem, był umiejscowiony w strukturach zespołu Lesiaka. Pamiętacie Państwo, co to był zespół Lesiaka? To był ten zespół, który powstał w U O P ie, odpowiedzialny za tak zwaną inwigilację prawicy, czyli inwigilację partii Kaczyńskiego. Wielka afera rozdmuchana potem w latach dziewięćdziesiątych, której paradoks polega na tym, że Kaczyński wtedy grał męczennika jako ofiara nielegalnych działań U O P i teraz te same działania pan Kaczyński stosuje w stosunku do swoich własnych przeciwników politycznych. Ale to zostawiamy, zostawiamy na boku. Taki to, taka to jest historia zakulisowa kariery pana Cezarego Gmyza. Mówię o tym dlatego, że znowu postać Cezarego Gmyza wypłynęła. Musiał przepraszać senatora Krzysztofa Brejzę. Teraz będzie miał kolejne problemy prawne, ponieważ na ławie oskarżonych posadził go pan mecenas Roman Giertych. No, znowu się rozpocznie wycie, prawda, używanie argumentów o ruskich onucach, o Putinie, o nie wiadomo czym jeszcze, o jakichś układach tajemniczych, które chcą tutaj wpływać na wolność prasy. A tymczasem znowu pan Cezary Gmyz będzie odpowiadał za kłamstwa, jakie rozpowszechnia. Ja miałem nieprzyjemność z tą postacią dwa razy stanąć przed sądem. Za każdym razem musiałem go pozwać za kłamstwa, jakie na mój temat rozpowszechniał. W Oba procesy przegrał, z czego w jednym ciągle usiłujemy go zmusić rękami sądu do wykonania przeprosin, które sąd mu zasądził na piątej stronie Rzeczpospolitej. Ja te procesy wspominam z obrzydzeniem, dlatego że pan Cezary Gmyz, kiedy został złapany przeze mnie za rękę, to on przyjął taką metodę, linię obrony, że twierdził, że artykuł, pod którym jest podpisany, to nie jest jego. Prawda? No, tłumaczył tam się tajemnicą dziennikarską, że autor może zachować swoje nazwisko w tajemnicy. Był podpisany. I <laughs> co ciekawe, sędzia, która sprawę prowadziła w pierwszej instancji, mu to uznała. Sędzia, jak się dowiedziałem, też figurująca w ewidencji operacyjnej służb specjalnych, już nie chcę się więcej wdawać w szczegóły. No, kiedy taką linię obrony przyjął, to ja poprosiłem ówczesnego dyrektora wydającego Rzeczpospolitą o wystawienie zaświadczenia dla sądu, z którego wynikało, że on był tym autorem. No zresztą nie było żadne odkrycie Ameryki, no któż mógł być autorem artykułu podpisanego nazwiskiem Cezary Gmyz. Pan prezes, a już nie pamiętam nazwiska, mi takie zaświadczenie wystawił, po czym znowu w sądzie pan Cezary Gmyz podniósł larum, że łamanie tajemnicy dziennikarskiej polegające na tym, że się, prawda, tutaj ujawnia tożsamość autora, autora, który był podpisany pod tekstem i ze względu na chęć uniknięcia odpowiedzialności yy, usiłował stwierdzić, że nie jest autorem. No, potem wskutek yy, sąd apelacyjny to uchylił, zaczęliśmy ten obrzydliwy, parszywy proces znowu, pełen tam rozmaitych nieprzyjemnych zachowań ze strony pana Cezarego Gmyza, który summa summarum przegrał. Sąd mu nakazał przeprosiny, tych przeprosin nie wykonał do dziś. Próbujemy teraz z prawnikiem wyegzekwować te przeprosiny rękami sądu. Ciężko to idzie, no ale może jakoś się uda. I dzieje się to wszystko w czasie, kiedy ten facet w przestrzeni publicznej sam siebie kreuje na sumienie dziennikarstwa. No, takie zwykłe, obrzydliwe, śmierdzące, bezpieczniackie główienko. Taka jest, taka jest, taki jest wizerunek pana Cezarego Gmyza, jaki się z tych historii wysnuwa. Ja oczywiście, proszę Państwa, chcąc dochować wymogom rzetelności dziennikarskiej, zwróciłem się pisemnie do pana Cezarego Gmyza z prośbą o zajęcie stanowiska i w przedmiocie tych umów z I P N-em, i w przedmiocie swoich relacji z U O P-em. Widzicie Państwo maila, jakiego do niego wysłałem. Pan Cezary Gmyz nie udzielił odpowiedzi na pisma, które do niego wysłałem. No, bardzo dobrze. Nie będziemy po sądach potem chodzić, jak będziemy, to krócej. Na koniec, jak zawsze, ogłoszenia.
Skoro mowa już o dziennikarzach i służbach, to książka Media wobec bezpieki, która tym z Państwa, którzy się interesujecie życiem publicznym w Polsce, pomoże bardzo dużo zrozumieć, jak chodzi o rzeczywistość medialną, jaką mamy. Standardowo proszę Państwa o subskrypcję mojego kanału, o udostępnianie, o lajkowanie, o komentowanie dla zasięgu, nawet jeżeli się Państwo ze mną nie zgadzacie, proszę to komentować. I oczywiście zachęcam do wspierania mnie finansowego. Szczegóły w opisie filmu znajdziecie Państwo numer konta, PayPala, linki do Patronite'a i do zrzutki. Tak jak wspominałem wcześniej, rozpoczynam podróże po Polsce, odpowiadając na zaproszenia, jakie dostaję na tak zwane wieczory autorskie. Jeżeli ktoś z Państwa, czy w Polsce, czy poza Polską, chciałby, abym odwiedził jego miejscowość, bardzo proszę się skontaktować ze mną, używając danych, które są widoczne w opisie filmu. Dostałem też zaproszenia z Chicago, z Bostonu i z Nowego Jorku. Z wielką przyjemnością pojechałbym odwiedzić całe wschodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych. Jeżeli ktoś z Państwa ma możliwość pomóc mi w zorganizowaniu takiego spotkania, to będę bardzo wdzięczny. Dostałem też zaproszenie w kwietniu do Kolonii, do Bonn, więc bardzo chciałbym przy okazji odwiedzić pozostałe miejscowości zamieszkane przez Polaków w Nadrenii Westfalii, czy może nawet w Luksemburgu, w Belgii, w Holandii. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby mi w tym pomóc albo chciałby mnie zaprosić, to bardzo proszę o kontakt. Ja bardzo lubię takie spotkania z Polakami. One mi zawsze dodają energii, przekonania, że to, co robię, jest rzeczą słuszną. Dziękuję serdecznie, do zobaczenia.